Rozmawiamy w temacie nominacji krakowskiej bezpośrednio po ogłoszeniu przez Stolicę Apostolską tego komunikatu o przyjściu księdza kardynała Grzegorza Rysia z Łodzi do Krakowa, a więc to są takie pierwsze niepozbierane i nieuczesane myśli, które się nasuwają mnie jako człowiekowi, który zna księdza kardynała od kilkudziesięciu lat z Krakowa i nie tylko z Krakowa, ale także z konferencji episkopatu. Powiedziałbym najkrócej tak, ponieważ jesteśmy w przededniu Adwentu w Kościele. Skończył się w Krakowie szczęśliwie, dobrze, uważam, bardzo dobrze. Długi adwent, długie oczekiwanie na przyjście następcy księdza arcybiskupa Jędraszewskiego, trwający przynajmniej półtora minionego roku. I dobrze, że się skończył, bo to oczekiwanie było rzeczywiste. To oczekiwanie było pewnie i omodlone, i po prostu takie prawdziwe i szczere, że się skończyło i że się tak skończyło, dlatego że uważam, że przejście księdza kardynała Grzegorza Rysia z Łodzi do Krakowa to jest w jakiś sposób powrót do swoich, w tym znaczeniu, że w Łodzi też był wśród swoich, bo był wśród braci chrześcijan, do kościoła, którego posłał, do którego posłał go papież Franciszek. Natomiast wraca tam, gdzie zaczynał swoje życie, chrzest, kapłaństwo, gdzie był i rektorem seminarium, a więc zna sporą część księży, gdzie był biskupem pomocniczym przez wiele lat. I myślę, że Kraków czekał na takiego biskupa, który by do tej swojej intelektualnej postawy, wiedzy, możliwości dołączył także doświadczenie tego szczególnego miasta i tego, tej szczególnej diecezji, z której, jak wiemy, kiedyś wywodził się papież Jan Paweł drugi. Cieszę się bardzo i właściwie na początek niech to wystarczy. Myślę, że to jest rzecz bardzo interesująca i ważna dla Krakowa. Gratulacje po ludzku, ale po Bożemu także dla tej archidiecezji historycznej, ważnej, sławnej, a równocześnie wyrazy szacunku dla Łodzi za te lata, w których tam pracował, i życzenia, żeby na jego miejsce przyszedł biskup, który te wszystkie rzeczy, które ksiądz kardynał tam porozpoczynał, wprowadził, żeby je kontynuował. A więc życzę i samemu księdzu kardynałowi, i Krakowowi jako diecezji, miastu. Życzę owocnej współpracy w Kościele, z Kościołem, z nowym biskupem. Niech Pan Bóg błogosławi.